Serdecznie witam i zapraszam na 3 pyszne koktajle z truskawkami. Na pierwszy koktajl będziemy potrzebowali około 400 g truskawek, które przekładam do pojemnika blendera. Dodaję szklankę borówek amerykańskich około 200 g, 2 szklanki maślanki około 500 ml i 4 nektarynki lub brzoskwinie. Składniki rozdrabniam, sprawdzam smak i jeżeli trzeba, to dosładzam miodem, cukrem lub ksylitolem. Koktajl jest gotowy. Na drugi koktajl również będziemy potrzebowali około 400 g truskawek, które przekładam do pojemnika blendera. Dodaję 3 banany, szklankę mleka oraz 400-gramowy kubek jogurtu naturalnego. Składniki rozdrabniam, sprawdzam smak i jeżeli trzeba, to dosładzam. Koktajl jest gotowy. Na trzeci koktajl będziemy potrzebowali około 500 g truskawek, które przekładam do pojemnika blendera. Dodaję około pół szklanki borówek amerykańskich, około 100 g, 2 szklanki maślanki, około 500 ml oraz 2 banany i rozdrabniam. Po rozdrobnieniu sprawdzam smak i jeżeli trzeba, to dosładzam. Koktajl jest gotowy. Koktajle są gotowe. Życzę smacznego.